Tak, możemy porozmawiać z twórcami gry w grze. Jak smutnym trzeba być, żeby wrzucić siebie samego do gry. Siemasz internecie, z tej strony Pan Rysownik i witam w kolejnym odcinku mojego Nuzlocke z Pokémon Fire Red. Minęło trochę czasu, były małe problemy techniczne, co wielu z was przywitało z bardzo wielkim zdenerwowaniem w ostatnim odcinku, gdy straciłem obraz. Przepraszam za to, nie miałem żadnej absolutnie możliwości nagrania tego od nowa, ponieważ gdybym miał, nagrałbym. Come on, to jest tylko pół godziny. Ale nareszcie możecie mnie zobaczyć, nareszcie możecie zobaczyć, jak wygląda nasza drużyna, nareszcie możecie zobaczyć, jak wygląda Rzepa, która wygląda jak każdy inny Oddish, chociaż ma całkiem niezły specjalny atak, co mi się bardzo podoba. Yy, Siema Rzepa w drużynie. Rzepa, z tego co patrzyłem, lada chwila ewoluuje w Glooma, a oprócz tego, cóż, jesteśmy w Celadon, gdzie możemy mm, zdobyć jednego z paru względnie rzadkich, względnie dobrych Pokemonów i zapytałem was, kogo byście chcieli, żebym wybrał. Czy ma być to Dratini, Abra, Scyther yy, czy Eevee. Mm, zaraz wam powiem, do czego doszedłem, do jakiego wniosku, a na razie pogadamy tutaj z tym facetem. Pokeflet budzi śpiące Pokemony, wiesz to. Wiem. Wiem. Wiem to. Robi to dźwiękiem, który tylko one potrafią usłyszeć. No dobrze, ale ja... Okej. Szpana. Szpana. Ja nic nie wiem. Przyjechałem z Fuchsia. To droga pod górę drogą rowerową, więc jestem zmęczona. Dobrze, gdzie masz rower? W jaki, w jaki sposób wy wszyscy trzymacie rowery w kieszeni? I, i dlaczego ja nie mam roweru? Ah! Będę musiał po niego się przejść później. Gdybym miał rower, jechałbym drogą rowerową. Aaaa, wariaci. Dobrze, pójdę po ten rower. Nie teraz. Skończy się ten odcinek, to pójdę po rower, wiecie, tak yy, poza odcinkiem. Yy, dobrze. I nie wiem, czy zauważycie, tego faceta normalnie nie ma. Przywitajcie się z tym staruszkiem. To jest staruszek, którego dodałem po kilku minutach pracy nad hakowaniem gry. I ten staruszek mówi nam bardzo interesującą rzecz, a mianowicie twój Pokédex został ulepszony. I podoba ci się twój nowy Pokédex? Yy, I teraz, gdy rzucę okiem na mój Pokédex, jak zauważyliście, mam tryb numeryczny National. To oznacza, że teraz wszystkie moje Pokemony mogą ewoluować, Golbat w Crobata i tak dalej, więc nie będzie już żadnych nigdy więcej problemów. Yy, dlaczego wybrałem tą metodę zamiast kodów? Ponieważ gdybym wpisał kod, byłoby ryzyko, że nie mógłbym wcale odwiedzić elitarnej czwórki, bo ten kod potrafi zepsuć grę w ten sposób. Sam zepsułem kiedyś grę tak w taki sposób bratankowi, któremu, wiecie, wpisałem kod. No i no, trochę głupio było. Yy, nie wchodź nam lepiej w drogę. Dude, co mi zrobisz? Zaatakujesz mnie Ekansem czy Koffingiem? Błagam. Yy. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy jakiegoś faceta. To mój zaufany kumpel Poliwrath. Poliwrath ewoluował z Poliwhirl. Dude, nie potrafię tego wymówić. Gdy użyłem na niej Waterstone. Dobra, to ostatnie było całkiem łatwe.
X A Q... Dobra, nie chcę się tego uczyć. Co my tu mamy? Celadon Mansion. Yy... A, poparzyłem sobie język. To miała staruszka z Mansion dała mi herbatki, ale była strasznie gorąca. Musi najpierw wystygnąć. Ach, jaka pyszna herbatka. Dobra, rzućmy okiem na tą herbatkę. O ile dobrze pamiętam, yy, panowie nie chcieli nas przepuścić yy, wtedy do miasta jednego, ponieważ chciało im się pić. A co, co lepiej ugasi pragnienie niż... Nie powinieneś wydawać pieniędzy na napoje. Spróbuj tego. Otrzymaliśmy tea, czyli herbatkę. Nic nie zabija pragnienia tak jak herbatka. Jest najlepsza. Tak, dostaliśmy herbatkę od staruszki, nie możemy jej wypić, ale możemy ją komuś dać. I dzięki temu zabijemy pragnienie tej osoby i będą mogli chcieli nas przepuścić dalej. Gdzie jest herbatka? Jest. Herbata przygotowana przez staruszkę. Zaspokoi nawet największe pragnienie. To jest zielona herbata? Wiecie, to wygląda trochę jak takie ten. Huh. Jakieś stare śmieci czy coś w wodzie. Ale dobra, ktokolwiek, cokolwiek kto lubi. Yy, idziemy wyżej. Tak naprawdę nic tutaj ciekawego nie znajdziemy, oprócz... Yy, to to jest? Nie. Jeszcze wyżej. Nic ciekawego nie znajdziemy, oprócz, uwaga, uwaga, Game Freak, czyli twórców tej gry. Tak, możemy porozmawiać z twórcami gry w grze. Jak smutnym trzeba być, żeby wrzucić siebie samego do gry. Ty. Napisałem historię. Czy Lika nie jest miła? Lubię też Misty. Och, no i Sabrinę. Dude, lubisz wszystkie niepełnoletnie dziewczyny w grze. Co jest z tobą? Jestem grafikiem, namalowałem cię. Narysowałeś. Ty nie malujesz. Na komputerze. Błagam. Gdzie masz tablet? Dude, jak ty mnie zrobiłeś bez tabletu? A, kot, kot. Kot mnie zaatakował, wybaczcie. Yy, ty. Ja jestem programistą. Tak, jak zauważyliście, programista jako jedyny nie ma nic nam do powiedzenia, ponieważ życie programisty jest smutne i pełne wyrzeczeń. Programiści nie mają czasu, żeby mówić nam cokolwiek fajnego. Oni płaczą. Czyż to nie super? Jestem designerem. Wypełnienie Pokédexu jest trudne, ale nie poddawaj się. Przyjdź, gdy skończysz. To jest twórca gry. Nie pamiętam, jak on ma na imię. Pewnie ktoś zaraz mnie poprawi. Ale jeżeli przyniesiemy do niego wypełniony Pokédex wszystkimi Pokemonami, trzysta osiemdziesiąt sześć sztuk, yy, dostaniemy ładną karteczkę mówiącą, że jesteśmy fajni. Nic tutaj nie dostaniemy, ale tutaj są drzwi i w tych drzwiach czeka na nas za darmo Eevee, yy, którego możemy tam sobie zabrać. Yy, I teraz czas chyba wreszcie podjąć decyzję. Słuchajcie. Yy, mogę w tej grze wziąć albo Eevee yy, i ewoluować go w Vaporeona, ponieważ Vaporeon tylko mnie interesuje, a jest bardzo wytrzymałym wodnym typem. Ale z drugiej strony będę mieć od tego w przyszłości Laprasa. Dostanę Laprasa za darmo. Więc yy, powiedzmy, że Eevee odpada na razie. Dalej. Aha, nie mamy pokrowca na żetony. Trzeba mieć pokrowiec na żetony, żeby w ogóle się wymieniać. Pokrowiec znajdziemy tutaj na dole.
A tutaj? Tak. Ten facet stracił całą kasę, więc na graniu, więc odda nam, ponieważ mamy dziesięć lat i jesteśmy w odpowiednim wieku do hazardu. Dalej, śmiej się, przegrałem wszystko, nigdy więcej nie zagram, przysięgam. Masz, weź to, żeby mnie nie kusiło. Oczywiście pokroić na żetony. Tak, nasze życie od tego momentu y, stanie się pasmem porażek, narkotyków i nagich kobiet. Brzmi nieźle. Dobra, wracając do tego, o czym wam mówiłem. Yy, możemy tutaj wymienić nasze żetony na nagrody. Mamy do wyboru albo Abrę za sto osiemdziesiąt żetonów, tanio, albo Dratini za dwa tysiące osiemset. Stać nas jeszcze chyba na Dratini, ale nie stać nas jeszcze na Scythera, bo nie mam tyle kasy. Ale definitywnie interesuje mnie Scyther z tych wszystkich Pokemonów, więc wybaczcie, ale wybieram Scythera, yy, jak tylko zdobędę wystarczającą ilość pieniędzy, żeby wymienić się tutaj, wiecie. Rzućmy okiem, ile potrzebujemy, yy, ile możemy żetonów kupić. Nie za wiele z tego, co widzę. Ta. Dwa i pół. dwa tysiące sześćset mamy, czyli nawet na Dratini nas nie stać. Ym, dobra, lecimy do góry, sprzedać jeszcze... A! Różne głupoty. To jest Celadon Department Store, to jest największy sklep, jeden z największych chyba sklepów w grze. Yy, tutaj możemy posprzedawać i pokupować różne głupoty, ale definitywnie interesuje mnie raczej sprzedaż. Właśnie kot wszedł mi na y, klawiaturę, mam nadzieję, że nie wyłączył nagrywania. Dobra, y, sprzedamy kawałek gwiazdy, który powinien kosztować trochę więcej, być wart. Yy, zaraz, co jeszcze takiego? O, Gwiezdny Pył. Perła. Wow, stary, jesteśmy bogaci. Czy my mamy do sprzedania jakieś T M-y? Roar nam się na pewno nie przyda. Attract. Rest? Też nam się nie przyda. Yy, dobra, <laughs> niewiele z tego nam wyszło. Dobra, musimy zarobić trochę kasy, potrzebujemy pieniędzy. Czyli musimy yy, polecić trochę do przodu z fabułą gry. Otóż yy, to miasto zostało napadnięte przez zespół R. Yy, zespół R trzyma się tutaj swoich jakichś, wiecie, niecnych sprawek. Najpierw pójdziemy tutaj w lewo. Droga numer szesnaście. Nas, niestety tutaj śpi Snorlax. Wal się, Snorlax. Yy, więc zetniemy to drzewo. I teraz tak, pierwszy Pokémon, jaki tutaj spotkamy, możemy złapać. Yy, zobaczymy, czy będzie coś interesującego. Fajnie by było. Yy, myślę o wymianie Lewusa z drużyny, bo nie oszukujmy się, Crobat będzie dużo lepszym latającym Pokemonem. Jak w ogóle nasze Pokemony? Doskonale. Yy...
Chciałbym, żeby Rzepa dostała poziom. Okej, tak będzie ok. Lecimy do tego. I kto będzie? Doduo. Ha! Nie jestem zbyt zainteresowany Doduo. Yy, więc daruję sobie złapanie go. Zmienimy się na Apokalipsę. O! Użył Pursuit. Fuck. To atak, który zadaje więcej obrażeń, jeżeli próbujemy uciec z walki w ostatniej chwili. Dobrze, że nie zadał nam za dużo obrażeń. Yy, dobra, zniszczymy go Shockwave. Jako że Doduo jest latający wbrew pozorom, pomimo że nie ma skrzydeł. I Apokalipsa dostanie poziom, co jest bardzo miłe. Dobra. Yy, nic ciekawego tutaj nie znajdziemy. Zobaczymy. Rzucę jeszcze okiem, co tutaj możemy jeszcze trafić. Ale chyba raczej nic nadzwyczajnego. No, Rattata. Come on, idź sobie, Rattata. Yy, dobra, tutaj jest na nas czeka para, czyli to będzie podwójna walka, ale oni mają na pewno silne Pokemony, o ile dobrze pamiętam. Więc zmienimy się na... No, tak będzie dobrze. Najwyżej uciekniemy. Jed, kocha... nasza miłość nie zna granic. Kochamy się i pokażemy, pokażemy ci. Pokażemy ci mi waszą miłość. Wow, macie nawet te same fryzury. Gej. Rapidash na dwudziestym dziewiątym i Ninetales na dwudziestym dziewiątym. Wydaje mi się, że Rzepa nie ma dużych szans tutaj, więc spieprzamy. Zmienimy się na skrzydlatą. A tymczasem Rejkowa... A, skromnie. Zaraz. Czym by tu lepiej? Ta, Brick Break. Zatkajmy Brick Breakiem w Rapidasha. Zobaczymy, jak sobie Rejkowa właściwie radzi. Ho, całkiem nieźle. Wow. Ej, dobra. Oni są dosyć silni. Nie, żebym coś mówił. Yy, ta, powinno być ok. I Brick Break. Wow, krytyczny cios. To było piękne. Brawo. Brawo, brawo. Rejkowa dostała poziom trzydziesty. I to było na tyle, jeżeli chodzi o naszych przeciwników. Dobra, yy, co teraz? Yy, trzeba trochę jeszcze potrenować. Yy, ta, dobra. Lecimy tutaj. Ty. Jak to zrobiłeś? Świetnie. Co? Eee, dobra, czy on ktoś wie, co, o czym on gada właściwie? Nie mam pojęcia. Dobra, i tutaj mamy ukryty dom, a w nim... Ojejku, znalazłeś moje sekretne miejsce. Nie mów nikomu, że tu jestem. Nagrodzę ci to tym przedmiotem. I dostajemy H M zero dwa, czyli lot. Fly. Niesamowicie przydatny ruch, proszę dobrze go użyj. Teraz możemy latać do każdego miasta, które odwiedziliśmy, co bardzo nam się przyda. I wracamy do miasta. Zaraz, co tu się dzieje? Ha. Dobra. Ym.
Jak to wygląda tutaj z treningiem? Dobra, rzepa z przodu. Może być. Yy, zaraz, czy ja czegoś jeszcze potrzebuję? Czy ja o czymś zapomniałem? Tak. Kupimy sobie już teraz, na wszelki wypadek, pewnie znając mnie zapomnę o tym. Jest tutaj do kupienia kamienie. Można kupić. Yy, interesuje mnie jeden kamień. Leafstone, tak. Dzięki niemu będziemy mogli ewoluować w Vilepluma, co nam się bardzo przyda. Vileplume jest świetnym Pokemonem, szczególnie dla nas, jak nie mamy za bardzo okazji złapać nic innego, cokolwiek innego. Yy, dobra, i teraz yy, jak mamy to za sobą, możemy pogadać z tym panem. Ty, pilnuj tego plakatu, spadaj, bo oberwiesz. Yy, tak, mamy podejrzanego faceta pilnującego plakatu. Okej. Ma Raticate'a. Wow. Yy, wow. Ej, przeżyj, przeżyj, przeżyj. Uff. Uff. Wow. Okej. To było trochę straszne. <clears throat> Wow. Raticate'y naprawdę są potężne. Nie spodziewałem się, że aż tak ten, ten, aż taki atak mają wysoki. Dobra, nawet na Zubata nie będę się zmieniał, bo po co? To tylko Zubat. I mamy ze sobą wygraną z Gruntem, który lepiej powie szefowi i uciekł nagle w ścianę. Jeżeli teraz oczywiście naciśniecie na plakat. Hej, przełącznik za plakatem, wciśnijmy go. Otworzy się tajemne przejście do Rocket Hideout. To jest osobne miejsce, więc jeżeli kogoś tutaj złapiemy albo coś znajdziemy, to możemy tutaj złapać normalnie Pokemona. Więc nie martwcie się. Yy, tymczasem widzę, że Rzepa potrzebuje trochę leczenia. Yy, czy my mamy jakieś... Yy, nie, nic nie mamy do leczenia. Fuck. Ty, jak śmiesz przerywać nam w środku akcji z Power? Wszyscy gadacie to samo, nic ciekawego. Dobra, pokaż tego swojego Raticate'a. Yy, skrzydlata. Ha. Muszę tutaj... Przyszedłem najpierw tutaj, zamiast walczyć, wiecie, o odznakę, najpierw przyszedłem tutaj, bo chcę zdobyć trochę kasy, żeby mieć na tego Scythera uzbierać. O, Rzepa ma dwudziesty trzeci poziom i chce się nauczyć Acid, czyli kwas. Przyda się bardzo. Trochę kwasu. Szczególnie, że nie mamy chyba żadnych trujących ataków u nikogo. I to było na tyle, jeżeli chodzi o walkę. Huh. Dobra. I rzepa ewoluuje. Dun, dun. Super, świetnie. Przyda nam się Gloom.
Który jest chyba uważany za najbrzydszego Pokemona. Są jakieś brzydsze Pokemony? Nie wiem, Dunsparce? Jakie znacie brzydkie Pokemony? Ha. Jinx? Nie wiem, napiszcie, jakie znacie brzydkie Pokemony. Zobaczymy, jakie są wasze typy na najbrzydszego Pokemona. Znaleźliśmy Escape Rope, leżący sobie tutaj na tej przemiłej szafce obok laptopa. I ten pan będzie chciał z nami pewnie powalczyć. Kim jesteś? Jak się tu dostałeś? A wiesz, stary, było takie tajne przejście za plakatem, któremu każdy inny nacisnąć. Jesteście głupi. Dobra, yy, czy ja chcę walczyć z Drowzee? E, nie, <laughs> nie chcę walczyć z Drowzee. Cholernie boję się Drowzee. Yy, tak, szczególnie, że po cichu liczę na to, że Skrzydlata za chwilę nam ewoluuje w Crobata. Przydałoby się. Jakiś taki mocniejszy, trochę latający. I? Eee, jeszcze trochę. Fuck, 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 fuck. Fuck. Tutaj zamknięte jest. Dobra. Tu jest zejście na dół. Idziemy. Na drugie podziemne przejście. Szef powiedział, że przez Silph Scope widać duchy. Szef cię okłamał, jesteś idiotą. Duchów nie ma. Yy, dobra. Ty. Ty, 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 ty. Ja na ciebie mam coś. Okej. Był Zubat, nie ma Zubata. Fuck you, Zubat. Fuck you. I dostajemy poziom trzydziesty pierwszy. Na Koffinga wolę zostawić jednak Skrzydlatą, bo one wybuchają, a wybuch oznacza najczęściej pewną śmierć w Nuzlocke. Zresztą zobaczcie to w przyszłości jeszcze, jak będziemy z Kogą walczyć, który ma dużo Koffingów i Weezingów. Tak, boję się tej walki. Możemy tam dużo stracić Pokemonów. Ale na razie wygraliśmy tutaj. Ciekawe, czy Skrzydlata teraz ewoluuje, bo to pamiętajcie, to zaczyna, czy ewoluuje Golbat w Crobata zależy od szczęścia. Więc musi mieć maksymalne szczęście. Czy teraz? Nie, jeszcze nie. Pewnie z poziom lub dwa jeszcze zostaną. Tu mamy zejście na dół, ale tu są jakieś dziwne teleportery. I mogę dzięki temu zdobyć różne przedmioty. Dobra. Tutaj. Przyda się. Tutaj. Moonstone. O, bardzo się przyda. Tutaj T M dwanaście. E, tutaj. Zaraz. Tutaj. Tu. I tu. Świetnie. Mamy wszystkie przedmioty. Nie ma co się martwić. Zaraz jak my stąd wyjdziemy. A, musimy okrężną drogą iść. Dobra, tędy.
Zaraz. Czy ja dobrze idę? Tutaj. Ta, dobrze jest. I nie. Jesteśmy. Yy, dobra, tu jest winda i ona nas zawiezie do szefa, jeżeli będziemy mieć tylko klucz do windy. A niestety na razie go nie mam, więc lecimy do góry. I tu czekają na, na nas już panowie do walki. Dlaczego tu jesteś? Takie głęboko filozoficzne pytanie. Yy, dobra, czy ja sobie poradzę z Rattatą? Spróbujemy. Oj, nie lubię tego. Wow! Ha! Poradzę sobie czasami. Dobra, yy, teraz już na pewno się zmienimy. I spieprzaj. I kolejny Raticate. A, nienawidzę tych Raticate'ów. Są łatwe do pokonania, a mają taki atak wysoki, że to jest po prostu niebezpieczne walczyć z nimi w Nuzlocke. I Rattata. Yy, powinien bite wystarczyć. Świetnie. Dobra. Yy, wal się, stary. Tu jeszcze ktoś jest. Tu jest... Co to jest? Hyper Potion. Okej. I ty. Alarm, intruz. Kogo nazywasz intruzem? Człowieku. Dobra, z Grimerem nawet nie mamy co walczyć, bo to zajmie nam pół godziny. A, na pewno chciałem, żeby nas y, zatruł. Więc Wing Attack, jak zawsze. Wow. Ha. I tak nieźle nam zadał. Jest trochę... Nigdy nie miałem w życiu jeszcze Grimera. Czy one są dobre? Ktoś z, wami, z was z nimi walczył? Używaliście ich kiedyś? Mi się chyba nigdy nie zdarzyło. No, nie, nie przypominam sobie. Fajnie było kiedyś złapać jakiegoś Grimera albo tego, żeby mieć muka. I mamy kolejny poziom. Mm, dobra. Powalczymy jeszcze. Jakby teraz wysadził się, to byśmy... Wow, byłby troszeczkę zły na stratę Golbata. Troszeczkę. I... Jest! Ho! Tak, nareszcie. Mamy Crobata. Oh my god, nareszcie. Nareszcie jakiś silny Pokémon. Tak. Yy, ten potwór designerski to Crobat, jeden chyba z najszybszych Pokémonów, jakie będzie nam okazję zobaczyć w całej grze. A przy tym ma genialne statystyki, które wam pokażę, jak tylko poradzę sobie. Yy, tak, jest trucizno latający i ma sto osiem szybkości, co wygląda całkiem nieźle przy, wiecie, siedemdziesiąt pięć Rejkowej, która była przedtem najlepsza. A tak, wszystko ma lepsze. No, pod każdym względem jest y, silniejszy. No i nie można go potknąć. Same plusy. Y, zaraz, czy on ma jakieś... Nie, nie ma nic. Y, dobra, nauczymy ciebie latania. Zamiast... Y, dobra.
Tak. Lot zamiast Astonish. I... Dobra, mamy już kim latać. Super, świetnie. Yy, dobra. Więc skoro tutaj nie ma klucza, znaczy, że tam u góry jest pewnie. Tutaj. Zejdziemy tutaj na spokojnie. Ty. Dostaliśmy wiadomość z góry, że się tu zjawisz. O nie. Jestem trochę osłabiony, bo nie mam żadnych tych. Jak one się nazywają? No. Do leczenia się. Dobra, Vimes, teraz ty potrzebujesz do trzydziestego szóstego poziomu podejść. Potrzebuję wreszcie potwora. Ah! Fuck! Niech to cholera. Niech to cholera, dobra. Mm. Dobra, powinniśmy ten. Jest? Jest. Pięknie. Machop Machopowi nierówny. Każdy Pokémon ma różne statystyki. Najczęściej, więc dlatego go rozwaliliśmy. Yy, frustracja. Frustracja jest chyba tym lepsza, im bardziej nas nie lubi Pokémon. Na mnie wszystkie Pokémony kochają, więc nic z tego. Dobra, co my tu mamy? Eee, dobra. Rare Candy. Słodko, słodko. Przyda się. Czy jeszcze coś możemy zrobić? Nie, stąd już nic nie zrobimy. Trzeba jeszcze raz tutaj. I tutaj. Siemano. Przestań mieszać się w sprawy zespołu R. Bo co mi zrobić? Zaatakujesz mnie swoim szczurem. Wow, dobra. Okej, stary, możemy pogadać. Wow, twój szczur jest całkiem silny. Yy, apokalipsa. Wow, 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 stary. Stary. Błagam cię. I masz Raticate'a. Wow. Dobra, definitywnie Vimes. Vimes sobie powinien poradzić z nim i Aerial Ace chciałem Ember użyć. Ember. Proszę. Dobra. Trochę lepiej, ale nadal do niczego. Yy, nie mamy nic zaraz. Drowzee ma większy defense czy special defense? Nie pamiętam. Zrobiłem mega kick. Słodko. Bałem się, że mnie zdezorientuje i że będzie ta walka trwała pół godziny dłużej, ale na szczęście daliśmy radę. I Black Glasses znaleźliśmy, czyli ciemne okulary. To jest przedmiot, który podnosi ataki y, ciemności, mroku, znaczy się, jak damy go komuś. Czy ktoś u nas ma jakieś ataki mroku? Ty będziesz mieć Rzepa. Rzepa ma od teraz y, ciemne okulary. A tutaj znaleźliśmy Max Ether i T M czterdzieści dziewięć Snatch. Zaraz, Snatch to nie jest ciemnościowy.
Hmm, nie. Jest, ale nie takie jak chciałem. Eee, hmm. Ciekawe, czy ktoś może się nauczyć. Nie. Nikt nie może się nauczyć Water Pulse. A to jest taki dobry atak. Wina nie działa? Ciekawe, kto ma klucz. Ha! Ciekawe, co? Tylko ty zostałeś, stary. Yy, dobra. Yy, trzeba definitywnie się zmienić na ryjkową. Błagam, nie wybuchaj. Yes. Strasznie się boję tych Koffingów. I Zubat. Co nam może zrobić Zubat? Nawet nie mam w ogóle czego się bać absolutnie. A, i sorry, jeżeli mój głos brzmi dziwnie, ale wiecie, chorowałem bardzo długo. To był jeden z powodów, dlaczego się nie odzywałem. Dobra, pokonaliśmy Zubata. Yy, facet jest w szoku i w tym szoku upuścił klucz do windy. Tak, mamy lift key, co bardzo fajnie się składa. Yy, ale potrzebujemy drobnego leczenia i kupić jakieś, yy, wiecie, potiony. Więc na razie wyjdziemy stąd, użyjemy escape rope, wyleczymy się i pojedziemy windą w kolejnym odcinku. Więc dzięki wielkie za wszystkie wasze komentarze. Staram się odpisywać każdemu. W następnym odcinku odpowiem na trochę pytań, które uzbierały się. Jeżeli macie jeszcze jakieś, możecie je zadać. Yy, cóż, do zobaczenia za kilka dni. Żegna się pan Rysownik. Cześć!